Cześć, witajcie na kanale Trochę Wolnego Czasu. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam ten oto zestaw, czyli Podwórko Świętego Mikołaja, które było dołączane do naszego koszyka automatycznie jako gratis, jak zrobiliśmy zakupy na Lego Store podczas weekendu dla V I P-ów, później Black Friday i Black Monday. Dzisiaj zobaczymy, jak to wygląda w środku, więc zapraszam Was gorąco na prezentację tego sympatycznego zestawu i krótką recenzję. Zaczynamy! Jak widzicie, zestaw jest już zbudowany, więc pokażę Wam go teraz z bliska. Tak wygląda zestaw Podwórko Świętego Mikołaja już po zbudowaniu. Zobaczcie, mamy tutaj dwie postacie. Pierwsza to jest taki bardzo sympatyczny reniferek, który ma też naklejkę na pleckach z takimi łatami i z przodu ma bardzo sympatyczną minkę, taką buźkę jakby uśmiechniętą, wielkie oczy, niczym Baby Yoda i ruszającą się głowę oraz ogonek, a także poroże, które jest bardzo fajnie też zrobione, bo użyto do budowy tej części elementów, które kojarzę prze-, przede wszystkim z droidów z Gwiezdnych Wojen. Jest tutaj, są tutaj ręce i tułów. Poza tym mamy też bardzo sympatycznego elfa, który chce chyba nakarmić marchewką tego oto pana renifera. To nie jest Rudolf Czerwononosy, aczkolwiek w, w, w zestawie był też drugi taki klocek, taki tail okrągły, którym byśmy mogli wymienić nos, więc można zrobić z niego Rudolfa Czerwononosego. I może to właśnie zrobimy, tylko go ściągnę. Widzicie, że nóżki też ma takie proste, ale to w niczym nie, nie ustępuje. Taka statyczna pozycja. Bardzo fajnie to wygląda. Może zmieńmy właśnie, niech to będzie Rudolf. Rudolf Czerwononosy. Rudolf Czerwononosy. Dobra, i stawiamy go tutaj. I mamy już Rudolfa, moi drodzy. Rudolf Czerwononosy.
To renifer każdy wie.
Słuchajcie, więc e, tak to wygląda. E, reniferek jest bardzo sympatyczny. E, o elfie jeszcze mogę jedną rzecz powiedzieć, dlatego że e, z drugiej strony ma jeszcze jedną minkę, taką troszkę niepocieszoną. Być może został ugryziony przez tego reniferka, może był bardzo głodny i nie wystarczyła mu marchewka, a może po prostu był taki łapczywy, że chapnął go w rękę, lub też jeszcze inna hipoteza, być może em, elfik tak e, zapatrzony w reniferka, którego chciał nakarmić, że nie zauważył rzeczki, która tutaj płynie i zanurzył nogę w lodowatej wodzie. Kto wie, e, interpretacje są różne.
I jak sobie to wymyślimy, tak będzie, nie? Bardzo fajnie prezentuje się też tło. Zastosowano tu perspektywę malarską, barwną, gdzie te jaśniejsze kolory są z przodu i te ciemniejsze z tyłu. Dzięki temu mamy taką jeszcze większą głębię. Bardzo fajnie też prezentują się choineczki. Jedna jest troszeczkę większa, druga troszkę mniejsza. I... O! Dobra, słuchajcie, bo drzewa lecą. Także w ten sposób to wygląda. Było też sześć naklejek. Pierwsza jest tutaj, czyli wskaźnik, w którą stronę iść, żeby dotrzeć do świętego Mikołaja, czyli na biegun północny. Ponadto mamy tak, księżyc, tutaj też jest naklejeczka. Mamy też właśnie na tułowiu u renifera. I jeszcze jest... Jeszcze jest w kilku miejscach. Aha, jeszcze tak, jeszcze nad, tutaj są gwiazdki przyklejone, trzy naklejki. W każdym razie, z tego co pamiętam, było sześć naklejek, więc jak na taki nie za duży zestaw, chociaż nie jest też taki mały, powiem Wam, że ten zestawik ma trzysta siedemnaście klocków i zajęło mi budowanie około czterdziestu pięciu minut, może nawet ciut więcej. I naprawdę bardzo fajnie się to budowało. Z tyłu wygląda to w ten sposób. Mamy takie tło. Teraz Wam pokażę może, jak to wygląda samo, sama podstawka. Ściągniemy renifera i elfa. Mamy tutaj jeszcze taką latarnię złotą. Tutaj było wycięte drzewo, to sugeruje nam, że tutaj pewnie być może była choinka i została zaniesiona gdzieś, być może gdzieś tam do domu Mikołaja albo do jakiegoś innego domu, wycięta z lasu, bo przecież wkrótce idą święta. I tak jak wspomniałem, jest tutaj bardzo fajna rzeczka, która sobie płynie i wyżłobiła takie szpary w śniegu, więc ona sobie tutaj przepływa pod śniegiem i, i bardzo fajnie pomysłowo to jest zrobione. Postawię z powrotem renifera i pana elfa. O, elfie, chodź tu bliżej, żeby cię było widać. Dobra. Moi drodzy, i tak właśnie wygląda zestaw Podwórko Świętego Mikołaja, czyli set, który był dołączany do naszych zakupów, kiedy przekroczyliśmy e, chyba tam siedemset ileś złotych podczas Black Friday, Black Monday i jeszcze wcześniej e, V I P Weekend dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W zeszłym roku był Dickens, w tym roku e, mamy e, taki oto e, sympatyczny zestaw i uważam, że naprawdę fajnie to wygląda i będzie pięknie zdobiło zimową półeczkę na święta. Można sobie spokojnie postawić i będzie to naprawdę bardzo fajnie wyglądało. W tym momencie cena tego zestawu wynosi około stu złotych, czasem to jest sto trzydzieści. Dzisiaj widziałem na promoklockach dziewięćdziesiąt złotych, więc plus minus od dziewięćdziesięciu powiedzmy do stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu złotych taki zestaw możemy znaleźć. Oczywiście pewnie ceny niektórzy tam wyższe wystawiają, ale generalnie około stu złotych taki zestaw możemy nabyć.
I ten secik ma dość sporo elementów, bo jest tutaj aż trzysta siedemnaście klocków, więc jak na taki mały, czy nie taki mały w zasadzie zestaw, jest całkiem nieźle. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym zestawie, czy Wam się podoba i czy warty jest swojej ceny. Ja uważam, że jest naprawdę fajny i warto mieć go w swojej kolekcji. Na dzisiaj to wszystko, także żegnam się z Wami. Cześć!
No Rudy, jedz, bo ci nos przestanie świecić.
Mmm, sam se zjedz. Rudolf, co powie Mikołaj? No dobra. Ja.